Hej, cześć, witajcie moi drodzy! Jeżeli kiedykolwiek się zastanawialiście, jak wygląda człowiek z tylko wycieniowanym okiem, niedokończonym, bez rzęs i tylko nałożonym podkładem, to właśnie tak, czyli źle, jakby był chory. A więc dzisiaj witam Was w moim najnowszym filmie, w którym będę testowała najnowszą kolekcję Bell dla Biedronki. I żeby Wam oszczędzić mojego widoku w takiej formie, to po prostu od razu Was zbliżę i zaprezentuję Wam dwa pierwsze produkty do makijażu oczu, czyli dwa sypkie pigmenty. Wykończymy makijaż oczu i wtedy już troszeczkę będę Wam mogła więcej opowiedzieć o tej kolekcji, żeby Was po prostu nie straszyć. A więc Was zbliżam i zobaczycie, co dzisiaj dla Was przyszykowałam. Spójrzcie, jak wygląda ten zielony pigment. Na palcu prezentuje się następująco, przepięknie połyskuje. Nie wiem, czy on lepiej by nie wyglądał na dolnej powiece. A nabiorę też ten drugi kwarc na swoją rękę, żebym wiedziała, co i jak to się, z czym to się ja właściwie. Kwarc wygląda w ten sposób, a oba w porównaniu prezentują się tak. I powiem Wam, że ten gra mi w duszy, po prostu jest dużo bardziej neutralny i widzę w nim dużo więcej zastosowań, ale ten zielony jest równie piękny i jego chyba zastosuję na dół, żeby fajnie zagrać kolorystycznie, a ten górny po prostu wykończy mi fajnie górną powiekę, bo ona jest jeszcze goła. Którego bym gdzie nie nałożyła, tak czy siak muszę wycisnąć odrobinę NYX Glitter Primer, bo bez tego to się nie uda. Widzieliście to wyciśnięcie? Zapowiada się na koniec mojego NYXa. I tak naprawdę używałam go z 2 lata, także pięknie, tylko się cieszyć. Okej, nakładam kwarc. No na palcu wygląda to obłędnie, tak mokro, a na powiece wygląda to ładnie, ale mam wrażenie, że no bez szału. Oj, coś tutaj mi się narobiło. Trochę to nakładałam na ślepo, a więc mogło się troszeczkę tutaj podzieć nie tak jak trzeba. Ja już chyba dzisiaj będę skazana na tą plamę. Jestem swoją drogą ciekawa, jak ten cień się będzie nakładał na sucho, ponieważ producent napisał, że na sucho też on może być nałożony, a więc spróbuję na dolnej powiece. Może i ciut, ale tak naprawdę go nie widać, a więc nałożę go na NYX Glitter Primer również. Tylko tym razem będę patrzyła w lusterko, a nie w podgląd kamery, żeby jednak nałożyć cień precyzyjniej niż tu. Dobrze, ja nigdzie dzisiaj nie wychodzę. Moje pierwsze wrażenie na temat tych pyłków jest takie, że są one ładne, ładnie się mienią, nie jest to taki błysk z kosmosu, te drobiny nie są aż takie wyjątkowe, ale błysk jest w porządku, bez szału, na co dzień jest w porządku. Zielony to fajna opcja kolorystyczna, tak żebyście mogli troszkę zaszaleć z kolorem, ale jednak ten odcień jest na tyle zgaszony i na tyle przybrudzony nawet troszkę, żeby aż tak mocno nie rzucał się w oczy. Nie widać, że to jest po prostu neonowa zieleń albo coś koło tego, tylko po prostu mamy taki malutki, kolorowy akcencik w makijażu. Jak widzicie, ja musiałam dorysować kreskę i dokleić sztuczne rzęsy, mimo tego, że ostatnio staram się od nich odchodzić, ponieważ moje oczy są mega wrażliwe. Ale dzisiaj po prostu ta zieleń na dolnej powiece takiego dała kopa, że musiałam wzmocnić tym akcentem, tymi dwoma akcentami moją górną powiekę, żeby troszeczkę zrównoważyć to oko. Jak już tak strasznie Was nie straszę, pokażę Wam resztę kolekcji i troszkę Wam opowiem. Mamy w kolekcji bronzer Amber Bronze Powder. W ogóle teraz tak sobie kojarzę, że te nazwy są związane chyba wszystkie z kamieniami szlachetnymi. Róż, który się nazywa Ruby, a także Pearl, czyli rozświetlacz. W kolekcji dostaniemy również dwie pomadki, a nawet chyba trzy, ale mnie zainteresowały tylko te dwie. Light Reflect Lipstick, a druga to jest Pure Matte Lipstick, która jest zwykłą, standardową, klasyczną, wysuwaną pomadką. Obie te pomadki mają przepiękne odcienie i obie zaprezentuję Wam na swoich ustach. Jednak najpierw wykonturujemy twarz, ponieważ już nie mogę patrzeć na tego kartofla. Zacznijmy od bronzera Amber. Ma przepiękny kolor, taki bardzo wyważony, ani zbyt chłodny, ani zbyt ciepły. Konturowanie nim może być naprawdę bardzo ładne i w sumie jestem w stanie uwierzyć, ponieważ Bell dla Biedronki robi tak cudowne bronzery, że ja nie sięgam ostatnio po żadne inne. Uuu, pigmencik jest. To było jedno zanurzenie pędzla. Ja się maluję właściwie tylko do kamery, nie muszę jakoś mega się skupiać na tym, żeby, wiecie, rozłożyć ten kolor. Jest bardzo łatwo sunący, bardzo ładnie się rozkłada, a ten kolor, o Jezu, jak on pięknie konturuje. No spójrzcie. Wykonturuję sobie również czoło, czyli po prostu je optycznie zmniejszę, bo no jest co. Ale piękny bronzer, o Boże, nie mogę się na to napatrzeć. Piękny jest ten odcień. Ten contouring, ten odcień kojarzy mi się od razu z czerwonym dywanem. Wygląda to tak, jakbym miała po prostu iść i odebrać Oscara. Spójrzcie, tu taki ziemniaczek, a tu idealne. W kolejnym kroku zastosuję róż Ruby i powiem Wam, że to róż rozświetlający, który ma przecudowną złotą drobinę i przez to, przez swoje wykończenie i swój kolor bardzo mi się kojarzy z różem Orgazm od Narsa. Jest to róż rozświetlający z subtelnym kolorem, który fajnie nam odświeży nasz makijaż i ładnie podkreśli naszą urodę. Ostatnią rzeczą do przetestowania jest oczywiście rozświetlacz Pearl i mam wrażenie, że tak się po prostu podjarałam tutaj tymi kosmetykami, że aż za mało do Was troszeczkę na ten temat mówię. Przecudownie, przecudownie wyglądają te kosmetyki. Bardzo subtelnie, z wielką klasą. Rozświetlacz Zresztą spójrzcie sami. Nie będzie to pewnie mój ulubieniec taki, wiecie, na jakieś wielkie wyjście, kiedy chciałabym się świecić po prostu z kosmosu. To jest właśnie taki błysk pearl, czyli taki błysk perły. Nie jest to kryształ, który odbija się na wszystkie piękne kolory. Nie jest może drobinowy rozświetlacz, który zrobi Wam mega efekt wow, ale wygląda naprawdę w porządku i z klasą. Może bez szału, ale na pewno poprawnie i na pewno dziewczyny będziecie z niego zadowolone na co dzień. Mimo tego, że jest on dosyć ciemny w opakowaniu, nie widzę, żeby mnie przyciemniał. Dajcie mi znać, jeżeli jednak mnie przyciemnia, ale wygląda naprawdę w porządku. Tą kolekcję firma Bell wyjątkowo wprowadziła również jako dostępną online. Zwykle te kolekcje z Biedronki nie są dostępne online, one są tylko w Biedronce, ale teraz z racji tego, jaką mamy sytuację na świecie, marka Bell postanowiła wyjść Wam i nam wszystkim w ogóle naprzeciw i po prostu dostosować się do potrzeb obecnego rynku. A więc spokojnie te produkty możecie zamówić w internecie. Jedyna przeszkoda internetowa, czyli to, że nie możecie przetestować, zobaczyć tak w rzeczywistości tego odcienia, no i tak będzie to taka sama wada, jakbyście poszli do Biedronki. Nie korzystamy z testerów w tym czasie, odpuśćmy sobie to, nie dotykajmy czegoś, co już mogło dotykać naprawdę mnóstwo ludzi, bo możecie naprawdę sobie zrobić tym krzywdę. A więc już lepiej, jeżeli cokolwiek Was zainteresowało, jeżeli cokolwiek Wam się spodoba z tego przynajmniej, co Wam polecę, albo po prostu zaintrygowało Was coś całkiem innego, czego Wam nie polecę na przykład, to lepiej kupcie to w internecie. Albo jak już po coś idziecie do Biedronki, to wtedy spoczko. Tylko nie dotykajcie testerów, moi drodzy. Rozświetlę też grzbiet nosa, łuk kupidyna, troszeczkę pojadę po skroniach i po brodzie. Ok, zostały nam dwa ostatnie produkty, czyli szminka w sztyfcie i pomadka. I tutaj zesłoczuję Wam kolory, żebyście wiedzieli, jak one wyglądają w rzeczywistości. Spójrzcie, tak się prezentują te odcienie. Tutaj mamy ten błyszczyko pomadkę, matową pomadkę w kremie, a tutaj mamy pomadkę w sztyfcie, która jest dużo bardziej chłodna i mam wrażenie, że dzisiaj bardziej będzie pasowała, a więc jako pierwszą nałożę tą pomadkę w płynie. Wiecie, jak ta pomadka wygląda? Tak naprawdę między nami mówiąc, to jest po prostu błyszczyk z gazety z lat 90. Coś strasznego, kolor jest jeszcze taki do przejścia, ale dla mnie i tak jest troszeczkę za jasny, a co dopiero dla kogoś, kto ma ciemniejszą karnację niż ja, czyli ciemniejszą niż blada jak ściana, to naprawdę nie wiem, komu będzie pasował ten odcień. Do tego te drobiny są tak przeobrzydliwe, że aż mi się nie chce nic mówić. Bell, dlaczego? I teraz czuję, że pomadka wysusza usta. Nie, od razu idę ją zmyć i w ogóle zapomnimy, że ona wystąpiła w tym filmie i w tej kolekcji, bo to jest po prostu śmietnik. Okej, a więc nałóżmy tą jedyną, jedyną pomadkę, jaka wystąpiła w tej kolekcji. Proszę, umówmy się, że tak było, ponieważ na temat całej reszty produktów mam tak dobre zdanie, że nie chcę sobie skopać zdania tą jedną pomadką. Okej, jedziemy z tą matową tym razem pomadką w sztyfcie.
To muszę oddać, bo oni napisali, że to jest połyskująca pomadka. Ale ja jestem ślepa. Jakbym widziała, jakbym otworzyła tester w Biedronce, to bym jej nie kupiła ze względu na te drobiny. Ale nie otworzyłam ze względu na bezpieczeństwo. I przynajmniej Wy już nie musicie tego robić, jeżeli nie lubicie wielkich, obrzydliwych drobin brokatu na ustach. Okej, i ten odcień, ta pomadka ratuje dobre imię Bell. To jest właśnie kwintesencja dobrej pomadki, dobrego odcienia, mega w stylu Kim Kardashian. W ogóle to wszystko troszkę tak wygląda, mam takie wrażenie, że ta kolorystyka całego makijażu jest mega glamour. I ta pomadka jest po prostu wisienką na torcie, przekomfortowa, łatwo się ją nakładało, nie miałam z tym żadnego problemu. Bardzo dawno już nie stosowałam pomadek w sztyfcie, a więc byłam do tego troszeczkę sceptyczna, jednak jest tak komfortowa i tak ładny ma odcień, że wyląduje w mojej kosmetyczce na pewno na długo, bo się czuję w niej świetnie. Więc zapomnijmy o tamtym niewypale sprzed chwili i gloryfikujmy pomadkę w sztyfcie. Jeżeli jesteście fankami tych pomadek klasycznych, to jak najbardziej, jeżeli szukacie takiego odcienia, który kojarzy się od razu z Kim Kardashian, to chyba znaleźliśmy perełkę. Dobrze, kochani, lecimy z podsumowaniem tego wszystkiego. Jakie są moje wrażenia? Kolekcja jest świetna. Poza tą jedną niewypaloną rzeczą, którą uznałam, że jej nie było, cała reszta jest po prostu tak cudowna, że ja mówię głośno, Bell, gratuluję Wam, że robicie tak cudowne kosmetyki. Dziękuję Wam, że robicie tak cudowne kosmetyki dostępne dla każdego w tak niskich cenach. To jest po prostu szok. Jesteście świetni i róbcie to dalej. Wszystkie trzy produkty do makijażu twarzy są przeboskie, jednak bronzer to jest coś, co skradło moje serce. Jest najpiękniejszym odcieniem bronzera. Dawno nie widziałam tak ładnego bronzera, mimo tego, że Bell wypuszcza same perełki. Naprawdę, każdy bronzer, jaki oni wypuścili i który ja mam w swojej kolekcji, jest moim ulubionym bronzerem przez jakiś czas. One po prostu tylko zmieniają swoją kolejność w kosmetyczce. Czasami wyciągam coś starszego, czasami wyciągam coś nowszego. Jednak zawsze, zawsze naprawdę wyglądają cudownie. Ale ten... Ja chyba kupię jeszcze z dwa takie bronzery, bo czuję się, jakbym szła na czerwony dywan. I tak powinniśmy się codziennie czuć. Jest przepiękny. Róż jest ok, jest w porządku, jest też bardzo ładny, tak samo jak rozświetlacz. W mojej ocenie całe to trio robi wielką robotę, robi naprawdę cudowne wykonturowanie twarzy. Rozświetlacz jest taki bez szału i w sumie ja bym go nie kupiła na pewno drugi raz, jednak jest ładny, ma w porządku wykończenie, daje ładną taflę bez drobin, jest w porządku kolor, nie przyciemnia, nie rozjaśnia.
Ładnie się błyszczy, a więc nie mam do czego się doczepić i na co dzień nie mówię, że nie będę z niego korzystać, bo pewnie i go wykorzystam. Mimo tego, że ja uwielbiam się błyszczeć z kosmosu, to czasami też sięgam po takie bardziej stonowane rozświetlacze, a więc absolutnie nie żałuję kupna i jeżeli lubicie bardziej stonowane rozświetlacze, które dają tafle, no to dlaczego nie? Warto jest też powiedzieć, że każdy z tych produktów nie kosztuje więcej niż 12 zł, a więc no te kosmetyki w tak niskiej cenie, no dla mnie to jest szok, że w ogóle to się opłaca wyprodukować i że robicie to tak często Bell. Pigmenty, jak wspomniałam, jakość jest bardzo w porządku, nie są to pigmenty z Inglota, umówmy się. One nie błyszczą tak cudownie, nie robią takiej wielowymiarowości, ale nadają bardzo ładny błysk, połysk. Na co dzień nawet możecie właśnie użyć choćby tego zielonego, żeby dodać odrobinę pazurka i odrobinę koloru. Fajne pigmenty, z którymi możecie zacząć zabawę z błyskami, z którymi możecie zacząć pracę z sypkimi produktami, która nie jest taka zbyt oczywista. Można te cienie nakładać zarówno na sucho, jak i na mokro. Na sucho osiągniecie trochę delikatniejszy efekt, na mokro już osiągniecie taki faktycznie 100% najlepszy na NYX Glitter Primer, ponieważ tutaj osiągniecie po prostu petardę. W mojej ocenie są w porządku, nie robią mega szału, ale są naprawdę dobre i sądzę, że będę po nie sięgać, ponieważ ten miedziany jest bardzo twarzowy i wpasuje się w mnóstwo ładnych smoky eye, właśnie tak jak tutaj. A ten zielony jest tak intrygujący. Ja ostatnio lubię zielone intrygujące cienie, a więc no, skusiło mnie. Jest tak intrygujący i jest troszeczkę inny. Jest ciekawy. Podobają mi się również te pigmenty. Pomadka, no już przed chwilą Wam powiedziałam, ja się czuję w niej jak Kim Kardashian. Możecie mi powiedzieć, co chcecie, ale generalnie bardzo mi się kojarzy ten odcień z odcieniami pomadek od Kim. A więc co tutaj dużo gadać, jeżeli jesteście zainteresowani właśnie takim odcieniem, to w ciemno lećcie kupować cokolwiek z tej kolekcji. Poza tym obrzydlistwem, umówmy się, tego nie było. Nie, tego nie było. Tak samo była jeszcze jedna pomadka i nie jestem nawet pewna, jaka to była pomadka, bo mi się kolor po prostu nie podobał, był zbyt ceglany, żebym w ogóle miała ochotę w ogóle ją sprawdzić. A jak wspomniałam, na testerach nic nie robimy tym razem, nie dotykamy testerów. A więc nie chciałam zaryzykować, bo to bez sensu w mojej ocenie. Pamiętajcie, kochani, jeszcze raz, uważajcie na siebie, nie idźcie specjalnie po to do Biedronki, kupujcie przez internet, ponieważ możecie tym razem. Dajcie mi koniecznie znać, co kupiliście, czy Wam się sprawdziło i czy jesteście równie zachwyceni i zaskoczeni efektem, który można uzyskać produktami, które kosztują po 10 zł. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, do zobaczenia, cześć i pa!